Bezprzewodowe myszy czy kontrolery to technologia, która kojarzy się z bardziej współczesnymi czasami. Lata dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące piętnasty właściwie można powiedzieć to taki większy rozkwit, a dopracowane tak, żeby nie wkurzać krótkim czasem pracy na baterii albo lagami, zostały stosunkowo niedawno moim zdaniem, ale, ale technologia bezprzewodowa jest z nami od znacznie, znacznie dawniejszych czasów, sięgających takich komputerów jak Commodore lub Amiga. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Wracamy dzisiaj do tematów około amigowych. Nie będziemy jednak mówić o żadnym z kultowych komputerów z epoki, a o bezprzewodowej myszy do Amigi właśnie. Nie tak dawno temu przeglądając ogłoszenia jednego ze znanych serwisów ogłoszeniowych właśnie natrafiłem na taką mysz z dawnych, dawnych czasów, bezprzewodową. No i stwierdziłem, że muszę ją kupić i przetestować, zobaczyć jak to działało. W tamtych czasach naprawdę rzadkością były kontrolery bezprzewodowe do naszych komputerów. Rzadko kiedy się na coś takiego trafiało, także pociągnąłem za spust. Mysz jest już ze mną, ja jeszcze jej nie testowałem. Dzisiaj razem zrobimy sobie unboxing i pierwsze podłączenie do komputera, także trzymajcie kciuki, żeby działała i żeby był z tego jakiś film, ale zanim jeszcze przejdziemy do materiału, chciałbym nowych widzów poprosić o to, ażeby rozważyli subskrypcję kanału oraz kliknięcie dzwoneczka, tak żeby nie przegapić kolejnych tego typu materiałów, a jednocześnie pomóc mi bardzo przy rozwoju i możliwości tworzenia dla Was takich filmów jak ten dzisiejszy właśnie. No a teraz już nie przedłużając, zmieniamy perspektywę. Ok, jesteśmy, jak widzicie, tutaj jest nasza mysz. Co bardzo mnie cieszy, to oryginalne opakowanie. To jest zawsze fajnie, jak taki retro sprzęt ma opakowanie do siebie. Jest również dobrze zachowane. No i co? Alpha Data, producent, Infrared Mouse, model po prostu tak się nazywa, mysz podczerwona czy mysz z podczerwienią dla Atari i Amigi. Dwuletnia gwarancja, wersja dwa zero, jak widzicie europejska, tutaj napisane, dystrybuowane przez Blue Moon. Tutaj jeszcze przyjrzyjmy się, co jest napisane mniejszym druczkiem. W opakowaniu powinna być mysz, odbiornik czy stacja ładująca, jakaś podmyszka, o której nie było nic mowy w, na aukcji. Tutaj jeszcze widać jest napisane, że zasilacz jest razem z tym w komplecie, ale pakowany oddzielnie, także zakładam, że nie ma go również w opakowaniu. Mamy również instrukcję obsługi i dwuletnią gwarancję. Popatrzmy jeszcze, co innego mamy na opakowaniu. Aha, tutaj będą fajne, przydatne informacje, myślę. Zobaczcie. Atari, Amiga, encoder, czyli tutaj wydaje mi się, że optomechanical to chyba by chodziło o przełączniki optomechaniczne. Trudno powiedzieć. dwieście sześćdziesiąt D P I, To jest w sumie ciekawa informacja. sto pięćdziesiąt centymetrów? Coś mi się wydaje, że to jest jakiś błąd w druku, ale może faktycznie. Co jeszcze mamy tutaj ciekawego? Myślę, waga sto czterdzieści gramów. Mikroswitch, mikroprzełącznik będzie wytrzymywał jeden milion kliknięć, także całkiem sporo. Zobaczmy jeszcze, co tutaj mamy dalej na pudełku. Tutaj informacja odnośnie tego dystansu i faktycznie sto pięćdziesiąt centymetrów to jest całkiem daleko. No i czterdzieści pięć stopni na myszy, siedemdziesiąt stopni, czy łącznie sto czterdzieści na odbiorniku. Dobra, to co? Rozpakowujemy to, nie? Otwieramy. I uwaga, uwaga. Werble. Tutaj ładnie zabezpieczone. Tutaj co jest? Tu jest gwarancja. Fajnie. I instrukcja obsługi. Tutaj wszystko, ale kurczę, ładnie popakowane. Tutaj coś wycięte, jak widać. Ok, no ale ten plastik jest zachowany dosyć dobrze. Ładnie tu chroni. Kulka wyjęta w swoim miejscu. Kabel ładnie skręcony. Kurczę, fajnie wszystko wygląda. Zajrzyjmy najpierw jednak do instrukcji. Instrukcja też zachowana w bardzo dobrym stanie. Jak widać, tutaj na początku mamy dosyć proste informacje odnośnie działania urządzenia, włącznik, wyłącznik, diody na stacji dokującej, czy konfiguracja tutaj do pracy z komputerami Amiga bądź Atari. Ale co ciekawe tutaj, faktycznie to sto pięćdziesiąt to nie jest błąd w takim razie, sto pięćdziesiąt centymetrów to jest naprawdę daleko. I kolejna rzecz, która rzuciła mi się w oczy, to tutaj dziesięć godzin pracy na baterii po pełnym ładowaniu. Ciekawe, czy to jeszcze będzie w ten sposób działało i pełne ładowanie to dwanaście godzin, natomiast także dosyć długo. I teraz tak, jest jeszcze tutaj opcja szybkiego ładowania i działa to w ten sposób, że podłączamy urządzenie do ładowania normalnie do sieci, a przy okazji do komputera i wówczas każde ładowanie daje nam trzykrotny jego czas podczas użytkowania myszy, można powiedzieć w ten sposób, czyli tutaj przykład trzydzieści minut szybkiego ładowania to dziewięćdziesiąt minut pracy. Zobaczymy, jak z tym ładowaniem, czy w ogóle ta bateria jeszcze coś przyjmie po tylu latach, może była wymieniona, cholera wie. No i tutaj jeszcze powtórzenie tych danych, także teraz zobaczmy sobie z bliska mysz. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to wysoki połysk wykończenia. No i tak, muszę powiedzieć, że jest naprawdę czyściutka, tak na pierwszy rzut oka przynajmniej. Alpha Data logo, bardzo fajne, oldschoolowe. Tutaj mamy nadajnik, tutaj do ładowania dwa druciki. Co tutaj jest na spodzie? Nóżki. No widać, że były używane, ale nie są jakoś specjalnie wytarte. Kulka wyjęta i mamy numer seryjny urządzenia. Tutaj chyba są jakieś śrubki czy wkręty pod spodem. Widać, że ktoś tutaj grzebał, otwierał ją.
Przełączniki chodzą w porządku, ale lewy czuć, że był używany więcej. Fajne kliknięcie. Te są takie sprężyste po prostu. Ten środkowy i prawy jest bardzo sprężysty, natomiast lewy tak jakby troszkę tej sprężystości stracił. Nie odskakuje tak ładnie, nie wypycha palca, jeśli wiecie, co mam na myśli. Także całkiem fajny, taki klasyczny wzór, można powiedzieć, klasyczny design z lat osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych bardziej, można powiedzieć, to jeszcze wykończenie w tym wysokim połysku. No i tak jak deklarowane, nie ma żadnego kabla. Ok, teraz przyjrzyjmy się jeszcze kulce, która steruje nam myszą, można powiedzieć, czy bardziej rolki w myszy sterują, no ale rolki napędza kulka czyściutka. I przyjrzyjmy się z bliska naszej stacji ładującej. No i powiem Wam tak, moim zdaniem ona wygląda troszkę jak jakiś statek, malutki prom kosmiczny, czy coś w tym stylu ze Star Treka. Tutaj jest szybka, jak widać, tutaj wsiada załoga. No genialny taki lo-fi, sci-fi design czy wzornictwo z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Troszkę jak jakiś samochodzik z Transformersów, no bardzo mi się podoba. Tutaj są diody, które widzieliśmy już w instrukcji, lewy, prawy będą nam wskazywać, że naciśnięty został przycisk. Tutaj jest dioda od ruchu, wskazuje ona, że mysz jest w ruchu, a tutaj dioda od ładowania. No i trzymajcie kciuki, żeby to działało przede wszystkim. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok, ale zobaczymy. Tutaj podłącza się zasilanie, kabel tutaj klasyczny jak od myszy do Amigi. Tutaj podnosi się klapkę i umieszcza się mysz. I teraz tak, nie ma w komplecie żadnego zasilacza. Ja tutaj dosłownie pod nogami znalazłem przed chwilą jeden z zasilaczy, o, taki, ok, pasuje. Odłóżmy mysz na razie. I ja podłączam go w tej chwili do sieci, jest podłączony. No i uwaga, teraz będzie wielki moment. Zobaczymy, czy ładuje. Nie ładuje. O, o. O, może to? Yeah! Haha, ładuje. Jest sukces. Znaczy sukces to, że ładuje, nie znaczy jeszcze, że bateria przyjmie jakikolwiek prąd, jak to jest na przykład z akumulatorami w samochodach. Jak padnie, to padnie i nic z nim nie zrobisz. Ale zobaczymy. Ja teraz zostawiam to na jakiś czas, dwanaście godzin, może za dużo, aż tyle nie będzie się ładować, ale podładuje się jakoś, mam nadzieję, chociaż ze dwie trzy godziny i zobaczymy, czy działa.
A few moments later.
No dobrze, mili moi, w świecie YouTube'a minęło kilka sekund, a w realu ponad trzy godziny. Także myślę, że czas już umieścić kulkę na swoim miejscu. Boom.
Boom. I sprawdzimy, co to cacko potrafi, o ile w ogóle działa. Zgodnie z tym, co napisane w instrukcji, nie jest potrzebny ten kabel do działania, chociaż troszkę mnie to niepokoi, że będzie za dużo prądu ciągnęło z portu myszy od Amigi, no ale okej, zobaczymy. Dopiero co wymieniałem tam rezystor upalony, mam nadzieję, że nic się nie stanie. Tutaj normalnie, jak każdą amigową mysz, podłączamy po prostu do pierwszego portu i gotowe. Ok, wszystko podłączone, gotowe. Tutaj mam dysk z diagnostycznymi narzędziami przeznaczonymi do Amigi. Teraz jeszcze tylko upewnijmy się, czy jest tryb Amiga wybrany. Amiga, zgadza się. Jest niedaleko odbiornik, także nie powinno być żadnych problemów z łącznością. Przypominajka taka, jeśli podłączacie, odłączacie joysticki od Amigi, to wyłączcie ją zawsze. No a teraz już co? Odpalamy. Hello. Uwaga, coś tam się dzieje. Zaświeciły się dwie diody. I teraz tak. Trzeba włączyć mysz. Teraz jest włączona. I... Uhuhu, yeah! Diody się świecą. Tak jest. I lewy, prawy. Nie ma diody do środkowego, co jest ciekawe, ale wygląda na to, że mysz działa. Przed chwilą działało wszystko. Teraz wrzucimy sobie program diagnostyczny, który mam tutaj na dyskietce przygotowany. Uwaga. <laughs> Hahaha, działa. Działa i to całkiem responsywnie się wydaje. Tak konkretnie, dobra, ale tutaj wejdźmy sobie do trybu Controller Ports. Bezproblemowo. <laughs> Bezproblemowo, naprawdę, patrzcie. Tak jest, lewy, prawy, lewy, prawy. Środkowy nie raportuje, co jest y, niestety niepokojące troszeczkę. Nie wiem, czy nie potrzeba do niego jakiegoś konkretnego oprogramowania przypadkiem, czy Amiga w ogóle ma możliwość raportowania ze środkowego przycisku, czy nie. Nie jestem pewien, dajcie znać w komentarzach, jeśli macie z tym jakieś doświadczenie. No ale w każdym razie działa. <laughs> I to bardzo dobrze, bez kabla. Naprawdę fajna rzecz. Dobra, odpalamy grę. Gra, w którą będziemy grać, wymaga również joysticka. Walker. Genialna gra. Mój tata mówił, że jest to symulacja kurczaka, ponieważ wygląda troszkę jak kurczak ten tytułowy Walker, no ale w każdym razie chodzimy mechem w postapokaliptycznym świecie i musimy strzelać. A o tak. Destroy all targets. Proste. Berlin, tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok. <laughs> Nice comebacks.
No i tak to się chodziło walkerem, jak to walker działa, celowanie działa, wszystko działa, jest ok, mysz jest genialna. A teraz jeszcze mała niespodzianka, jak widzicie mam tutaj kolejne ciekawe urządzenie. I co to jest, moi drodzy? To jest firmy Quickshot odbiornik do czego? Do tego oto maleństwa. To jest bezprzewodowy kontroler zamiast joysticka do Amigi. No i patrzcie, co się dzieje. Wszystko miga, co prawda tylko jeden fire jest, ale działa, miga, czyli mamy bezprzewodową mysz i bezprzewodowy joystick, czyli co? Da się na Amidze grać bez kabli? Da się jak najbardziej. Oczywiście te kable muszą być do samych nadajników czy odbiorników, ale jeśli chodzi o kontrolery, no to proszę. Mysz bezprzewodowa działa. Bezprzewodowy pad działa. <laughs> I to jak? Fajne, nie? I jak? Zaskoczeni bezprzewodową technologią sprzed trzydziestu albo nawet więcej lat? Ja osobiście w moich czasach amigowych nie miałem styczności z tego typu rozwiązaniami i jestem pod wrażeniem. Działa to zaskakująco dobrze, zgodzicie się ze mną, myślę. Dajcie znać w komentarzach, jakie są Wasze pierwsze doświadczenia z bezprzewodowymi kontrolerami, jak myszy czy kontrolery do gier właśnie, co to był za sprzęt, piszcie w komentarzach, jakie są Wasze wspomnienia. Jestem tego bardzo ciekaw. Pamiętajcie zostawić subskrypcję i dzwoneczek, jeśli jesteście nowymi widzami na kanale i chcielibyście zobaczyć więcej tego typu filmów. Bardzo mi to pomaga. Zostawcie również łapkę w górę, jeśli ten film Wam się podobał. A teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.